W Zespole Szkół imienia generała Nikodema w Dąbrowie Białostockiej odbyło się ślubowanie klasy mundurowej. Uroczystość odbyła się już po raz siódmy, ponieważ mamy bardzo długą tradycję funkcjonowania już klasy mundurowej w zasobach naszej szkoły. Jesteśmy przejęci dzisiejszym wydarzeniem, ponieważ dla młodych ludzi było to ogromne wyzwanie, ponieważ byli zaproszeni rodzice, goście w postaci najwyższych szarżą służb mundurowych. Cieszymy się ogromnie, że to dzisiejsze wydarzenie zakończyło się dużym sukcesem, jak sądzę, ponieważ młodzież wywiązała się ze swojego zadania.
Uczniowie do ślubowania na sztandar. Wystąp. Do ślubowania.
Ja, uczeń klasy mundurowej Liceum Ogólnokształcącego, ślubuję.
Generalnie rzecz biorąc, klasy mundurowe, można by powiedzieć, że w dzisiejszych czasach są takim nową formułą, która mocno się wpisuje w funkcjonowanie polskiej armii, ponieważ już teraz od tego roku są pierwsze punkty za funkcjonowanie w klasach mundurowych na uczelnie wyższe wojskowe. No i zachęcamy w związku z tym młodzież, ażeby wybierała takie właśnie rozwiązania, żeby aktywnie włączała się w funkcjonowanie szkoły właśnie w takiej formule, która dużo wymaga, ale generalnie rzecz biorąc daje dużą satysfakcję.
Szanowni Państwo, zwróćmy uwagę na to, że uczniowie dopiero mają styczność ze sztukami walki od 4.